Witam Państwa serdecznie, nazywam się Artur Gliwa, jestem doradcą do spraw sprzedaży marki Mini w salonie Zdunek Premium, jedynym autoryzowanym salonie marki Mini w Trójmieście. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy Państwu zaprezentować nasz najnowszy model Clubman, który jest dostępny od listopada w salonach. Jest naprawdę dużym samochodem. Jest to duże rodzinne Mini, które wkroczyło w klasę Compact. Podnosi poprzeczkę w tej klasie, jesteśmy marką premium. Zaskakuje nas nowymi rozwiązaniami, chociażby takimi jak system załadunkowy. Jednym krótkim machnięciem nogą pod zderzakiem samochód otwiera przed nami swoje club doorsy z tyłu, czyli też cecha, która wyróżnia Clubmana spośród wszystkich innych samochodów tak naprawdę na świecie, czyli drzwi otwierane w poziomie. Samochód, który może być wyposażony w silnik zarówno benzynowy, jak i silnik diesla. Wszystkie silniki u nas są turbodoładowane. Możemy mieć sześciobiegową manualną skrzynię bądź automat 6- lub 8-stopniowy dwusprzęgłowy. Auto, w którym siedzę, to Cooper S, 2 litry, 192 konie, 280 Nm momentu obrotowego. Natomiast przed nami już napęd na 4 koła w tym samochodzie oraz bardzo mocna, wręcz piekielna wersja John Cooper Works. Zapraszamy do Gdyni, Druskiennicka 1.